I mamy tutaj włącznik. Zaczynam doginać płytę czołową. I oto mamy wodę w spłuczce. Zabieram się za montowanie Webasto, które mi odesłali, i sprawdzę, czy się wyłącza w odpowiednim momencie. Obroty spadają. Chodzi na minimalnych obrotach, ale się nie wyłącza. Przewodów robi się coraz więcej. Wyciąga powietrze, więc trzeba zrobić z tym porządek. Stelaż szafki jest już gotowy. Następnym elementem, jaki będę robić, to elastyczna płyta, która będzie nam tutaj ładnie przylegać, będzie przyklejona tu i tu, a tu zrobi nam się ładne zaokrąglenie. I potem oczywiście wytnę w niej jeszcze te dwa otwory na półki i będzie można szykować klapy. Podłączyłem czujniki wody i mamy tutaj włącznik. To jest czujnik czystej wody, to jest czujnik szarej wody. Jak widzicie, szarej mamy pusto, więc naleję jeszcze trochę do zbiornika, żeby zobaczyć, czy faktycznie wskazówka się ruszy. Zaczynam doginać płytę czołową. To jest taka specjalna płyta elastyczna. Nie chcę tego zrobić za szybko, więc dzisiaj tylko ściskiem do tego miejsca. Jutro podciągnę znowu, zobaczę, ile się uda. Nie chcę, żeby zaczęła pękać, więc robię to powoli. A nie przyklejam jej jeszcze na stałe. Ona jest złapana tylko na dwa wkręty, jeden z tej strony, drugi z drugiej, żeby była w odpowiednim miejscu. Dlatego, że jeszcze tu będę musiał ją dociąć, a nie chcę tego ciąć, jak będę miał już sklejone, żeby gdzieś nie zniszczyć. Zrobię to sobie standardowo, tak jak zawsze robię, przyłożę kawałek prowadnicy i dotnę równiutko. Wtedy to będzie ładnie wyglądać. A dwa, robię to pierwszy raz i nie chciałbym nic popsuć, dlatego wolę przemierzyć kilka razy, zanim finalnie ją przykleję na swoje miejsce. Po całej nocy dogiąłem to znowu troszeczkę. Już tutaj nam fajnie przylega, ale jeszcze nie chcę całkiem doginać, bo jeszcze zaczyna trochę skrzypieć, więc jeszcze niech trochę postoi, teraz już dogięta w tych dwóch punktach i zostanie nam tylko jeszcze przyciśnięcie środka, żeby to nam ładnie się wyrównało. Płyta jest już dogięta całkowicie, tu nam ładnie przylega, tutaj mamy ładne zaokrąglenie i tu też fajnie przylega. Także mogę sobie teraz zaznaczyć, ile tutaj trzeba dociąć, potem ją ściągnę, założę jeszcze raz i będę wycinać otwory na półki z drugiej strony.
Jak widzicie, robienie półek wiszących w wanie nie jest proste, dlatego że wszędzie są skosy i żeby wszystko ładnie dopasować, to było bardzo dużo rzeźbienia, docinania, robienia takich różnych małych stelaży, żeby wszędzie mogło być dopasowane i żeby można było dokręcić, żeby to się porządnie trzymało. Pierwsza strona przyklejona, złapana ściskami. Jeszcze dałem to do góry nogami, żeby ciężar to przyciskał. I dałem tutaj pudełko plastikowe, żeby dalej trochę odginało nam tą drugą część. Jeszcze postawię coś ciężkiego na górę, żeby nam to się fajnie wszystko docisnęło. I zobaczymy, czy do jutra wyschnie, czy trzeba będzie zostawić na dwa dni. I jest dociśnięte. Podłączyłem wodę do toalety i włącznik, żeby przetestować, czy spłuczka działa. I oto mamy wodę w spłuczce w toalecie. Jednak będę rezygnować z podłączania pompki przez włączniki w kranie z dwóch powodów. Po pierwsze, to te włączniki często się psują i jest to potem problem. A drugi powód to taki, że potrzebuję ciśnienia, żeby było w instalacji cały czas. Dzięki temu mam spłuczkę też do toalety. A mam pompkę taką, która jak nabije ciśnienie, to się wyłącza. Więc nie potrzebuję dodatkowego włączania przy odkręcaniu kranu. Jedna strona już złapała. Dzisiaj biorę się za przyklejanie drugiej części. Nalewam wodę do zbiornika szarej, żeby sprawdzić, czy wskaźnik coś pokaże. I już widać, że się przesunął, także działa. I dolewam jeszcze trochę czystej wody, żeby też sprawdzić drugi licznik. I też widzimy, wskazówka się podniosła i podnosi się też co chwilkę. Także oba liczniki działają. Zabieram się za montowanie Webasto, które mi odesłali. Jest całkowicie nowe, zapakowane. Zobaczymy, czy sterowanie do tego Webasto będzie działać poprawnie. Zamontuję tylko tutaj w podłodze. Przypnę do panelu sterującego, który pewnie jest gdzieś tutaj w kartonie. I sprawdzę, czy się wyłącza w odpowiednim momencie. Dzięki tej wymianie mam cały zapas części. Druga pompka, wszystkie podłączenia, kable, rurki.
I oczywiście jest nowe urządzenie i jest całkiem inny panel sterujący. Tamten był bardziej podłużny i miał trochę inne te przyciski. Więc zobaczymy, może faktycznie ten będzie działać bez problemu. Pilot, pilot też jest inny. Co ciekawe, bateria w pilocie jest włożona i kiedy naciskam, to on już działa. Także trzeba będzie sprawdzić, jaka to bateria, bo prawdopodobnie jeżeli ten pilot długo leżał, to ona długo już nie wytrzyma. Ogrzewanie czuć już zaczęło grzać, dmuchać ciepłym powietrzem. Więc pora przetestować, czy jak ustawię temperaturę poniżej tej obecnej, to się wyłączy. Zobaczmy. Obroty spadają. Ustawię nawet niżej, na dziesięć stopni. I zaraz zobaczymy, czy ono się całkiem wyłączy. Ustawiłem temperaturę na osiem stopni i czekam, ale dalej się nie chce wyłączyć. Cały czas chodzi na minimalnych obrotach, grzeje, nie jest w stanie się wyłączyć, pomimo tego, że mamy już dziewiętnaście stopni. Minęły kolejne dwie minuty. Temperatura jest dalej ustawiona na osiem stopni, a urządzenie dalej się nie wyłącza. Cały czas grzeje tu ciepłym. Chodzi na minimalnych obrotach, ale się nie wyłącza. Wygląda na to, że to urządzenie ma dokładnie taką samą wadę jak to poprzednie. Kiedy temperatura jest przekroczona, powyż-, jest powyżej zadanej temperatury, tak jak w tym przypadku mamy osiem stopni, temperatura na zewnątrz jest dwadzieścia. E, to urządzenie schodzi z obrotami na minimalne obroty, pracuje powoli, ale ciągle grzeje. Czyli dalej będziemy mieć ten sam problem, że będzie nam przegrzewać wana. Mamy płytę elastyczną już naklejoną. Pora teraz powycinać otwory. Ładnie to wszystko przylega. Trzeba teraz tu wyciąć jeden i drugi otwór. I tak to wygląda. Myślę, że wyszło całkiem nieźle. Teraz trzeba tylko to wszystko powoli zrobić, żeby nie popsuć niczego, wycinając otwory.
Otwory wycięte, tu wzdłuż też mamy płyty powycinane. Zostały ostatnie kawałki w tą stronę i tu będzie trochę więcej kombinowania, bo nie będę miał do czego złapać poziomicy, żeby to było równo. Z tej strony złapię, ale z tej strony tutaj nie ma nic, a nie mam takiego długiego ściska, który by złapał aż od samego dołu. Spróbuję może dwa połączę, zobaczę, czy to się uda, a jak nie, to będę lekko próbował przytrzymać to ręką i poprowadzić to samemu. Wykombinowałem coś takiego. No i się trzyma, jest równo, więc zabieram się za cięcie. Udało się, cięcie wyszło bardzo ładnie. Pierwszy otwór wycięty. I drugi otwór też jest wycięty. I tak to wygląda. Wszystko się ładnie dokleiło z każdej strony. Są tylko dwa miejsca, które trzeba poprawić. Tu się trochę rozeszło i tutaj też. Więc dopcham tu kleju, ścisnę to listwą i ściskami i zostawię jeszcze na jeden dzień, żeby to się fajnie dokleiło, żeby już było złapane na stałe. Zaklejone i ściągnięte ściskami. Dobrze, że miałem jeszcze takie malutkie, bo też duże ściski to by było za mało, żeby to złapać, więc te małe się też przydały. I teraz to się ładnie zeszło. Trochę kleju wyszło, zaraz go wytrę. I myślę, że jak postoi dzień, to już złapię na stałe. Przewodów robi się coraz więcej. I właśnie przed chwilą podłączyłem kolejny przewód, który prowadzi tędy do góry, tutaj górą i do tych dwóch przewodów. One wchodzą do naszego wentylatora. Możemy go teraz sprawdzić. Otworzył się, wyciąga powietrze. Zwiększmy mu obroty. Wyciąga ładnie. Możemy też zmienić kierunek. I teraz wdmuchuję powietrze.
Działa. I oczywiście wiatraki, jak wszystkie inne urządzenia, mam podłączone do panelu. Tu jest przycisk, którym będę mógł odciąć zasilanie do wiatraków, jakby się coś działo. Na chwilę obecną podłączyłem tylko ten jeden wiatrak, dlatego że drugi, drugi muszę najpierw wymienić. Ten, jak pamiętacie, nasza niefortunna sytuacja z zerwanym panelem rozwaliła nam ten wiatrak i nie podłączam go, bo już przyszedł nowy. Muszę tylko znaleźć chwilę czasu, żeby ściągnąć stary wiatrak, tą naszą prowizorkę z dachu i założyć nowy. Ściski ściągnięte, wszystko się ładnie tutaj złapało, dociągnęło. Jest solidnie, jest ok. Już prawie wszystko jest przygotowane. Dociąłem nawet ostatnią tutaj płytę zaślepkę. Niestety trochę mi tutaj ta cienka płyta wystaje, więc będę musiał ją lekko dociąć. Tylko zastanawiam się teraz czym. Wyrzynarką tego nie zrobię tak równo, bo tu już mam łuk, więc spróbuję to zrobić samym brzeszczotem, brzeszczotem piłki, żeby to tak ładnie naokoło wyciąć. Udało się. Wyszło całkiem równo. Jedyne co, to muszę jeszcze ściągnąć tą płytę i ją jeszcze delikatnie przeszlifować papierkiem, żeby te nierówności od brzeszczotu zniwelować. Płyta jest już zamontowana i panel przykręcony. Płyta pomalowana, pomalowana, olejowana sześć razy i nabrała fajnego połysku, ładnego koloru. A ja zabieram się teraz za porządkowanie kabli. Teraz już będę miał do czego je przybić. Płyta jest, więc trzeba zrobić z tym porządek. Coś takiego jak, jak mam tu na dole. Myślę, że teraz wygląda to trochę lepiej. Co prawda nie jest to zrobione według sztuki, czyli przewody się krzyżują, czego nie powinno być w prawdziwej takiej instalacji robionej profesjonalnie. Ale ja tutaj nie zamierzam robić tego profesjonalnie, robię to najlepiej jak umiem i myślę, że na moje potrzeby wystarczy. Tu jest jeszcze dosyć duża pajęczyna, te wszystkie kabelki będę musiał sobie poskracać. Na razie celowo zostawiam je dłuższe, bo nie wiem, czy któryś przewodów nie będę musiał poprzestawiać, poprzesuwać, jak już skończę podłączać wszystkie urządzenia, więc to jeszcze zostanie. Docelowo to jakoś ładnie uporządkuję. Na chwilę obecną tak musi zostać. I jeszcze jedna rzecz, skończyły mi się też te uchwyty, muszę dokupić, bo już mi zabrakło, żeby jeszcze kilka kabli podłapać.
I śruba dokręcona. Półka już jest przygotowana. I mamy z powrotem podłączony czujnik. Drugi czujnik zamontowany. Coraz więcej jest ułożonych. Podejście drugie ze ściąganiem i z wymienianiem okna. O, widzę, że z uszczelniaczem nie będzie łatwo. I muszę się spieszyć, bo się gną jak zabawki. A oczywiście nie mogę tego tak zostawić na deszcz. Więc wchodzenie, wychodzenie, nawet jak się ktoś zapatrzy i uderzy, to nie powinno być tak bolesne. Luźnych kabli jest coraz mniej. Stojak nie wytrzymał tempo nagrywania naszego vloga.